Siema wi- widzowie, witajcie na moim kanale Kostek i Olek. Dzisiaj nagrywamy z Bedwarsów i z moim kolegą gramy Yellow.
Yellow?
No, jesteśmy razem. I słuchaj, y, ja obudowywuję łóżko, ty lecisz P V P, dobra?
P V P?
No, weź mi rzuć całe złoto, całego golda. Dobra, teraz biorę. Lecę.
Dobra.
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 Chodź.
Leć do łóżka do beda. Do beda lecimy. Do beda lecimy. Ja
Czy ja znowu nie zginę? Nie. Trzeba łóżko jakoś lepiej obudować chyba. Czy git jest? To dawaj na, dawaj na aqua. Czekaj, kto jest blisko nas? Aqua, to dawaj na aqua, bo mają łóżko.
lecę na Afryce.
Czekaj. Tylko czekaj, ja sobie wezmę bloki. Dobra, można lecieć. Dobra, starczy, ile ja tej wełny kupuję. Dobra, chodź.
Fireballa kupiłem.
Powera.
Fireballa kupię.
Ej! Szary na nich idzie.
Mam fireballa, mam.
Szary na nich idzie. Nie wiem, czy się opłaca tam.
Uważam, że opłaca.
To dawaj na aqua.
Ja będę patrzył na nasze łóżko, dobra?
A okej, do nich lecę powoli. No jak? Nie, spadłem. Nie. Co ja zrobiłem? O no.
Kogo?
Typ jest u nas?
Jestem! Czy macie ludzi? No nie! Umarłem!
A u kogo jesteś?
Ja umarłem.
On ma, on ma żelazny miecz, które uważaj.
On ma łuk, chłopie. Trzeba powerbola na niego.
Weź tam.
Ej, daj mi całe żelazo swoje, bo powerbola chcę zrobić.
Nie. <laughs>
Daj mi całe żelazo, ja ci dam całe złoto.
Fajnie.
Masz dwa złota. Daj mi żelazo całe. Dałeś? O, mam.
Dałem. Ja myślałam, że to żelazne, a to normalnie P V P.
Dobra, masz trzy T złota. Ja robię powera.
Dobra.
Zrób se łuk może.
A łuk za ile jest? Za dwanaście złota to nie opłaca się. Ja bar bardziej mi się opłacało ten, e, ten patyk, co odrzuca. Chyba dobry.
Mhm.
Ja to nie grałem w Bedwars, ci powiem.
Ja też.
Co się dzieje?
Chodź tu szybko.
A tutaj zniszczyli ci?
Nie, nie zniszczyli.
Czazi?
Nie zniszczyli.
No. A ja lecę do bazy, nie? Czego? Jakby do nas przyszli, to ja od razu ich pobijam, dobra?
Ok.
Czekaj, ulepszę sobie.
Chodź szybko, chodź. Za, zabijemy ich. Chodź, chodź szybko. Chodź szybko, oni łóżko odkopowują.
Lecę! Lecę! Żelazny set! Mam żelazny set! Mam żelazny set! Lecę! Lecę! Jestem. Lecimy! Kurwa! Leży!
Nie mamy łóżka.
Zostań!
Lecę.
Ej! Łóżka nie mamy!
No wiem właśnie.
Dobra,
Ja nie dedłem właśnie jeszcze.
dobra, to ja będę adminem dzisiaj. Dzisiaj ja jestem adminem. <laughs>
Kurde.
Dobra, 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 zakończymy
Moglibyśmy wygrać. No niestety. Dawaj perłę, dawaj perłę, kliknij perłę. A tu jest. Nienawidzę tych takich map. Dobra, ja obudowywuję łóżko. Weź rzuć całego golda.
Czekaj, bo ja muszę zrobić sobie ten, wiesz. Kurwa na mapę.
Ej, zobacz, jak mamy blisko diaksy. Ej, ej, oni się do nas budują. Szybko!
Kto się buduje? A.
Ready.
Leć na diaksy.
Lecę.
I uważaj, ja już do ciebie lecę, bo oni lecą do ciebie.
Nie, nie!
Prawie go zrzuciłem.
Dawaj!
Co ty zrobiłeś?
Debilem jestem. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem.
Nie, on ma siedem serc. Dobra, dedłem, zginął ten typ. Ale mam przy okazji trzy diaksy. Dam do E C K.
Ej, ale lecimy na dół? Biały? Jeden diament.
Na razie na białych nie.
Nie! Nie!
To ty spadłeś?
Spadłem!
Co ty robisz?
Słab jestem.
Czekaj, to trzeba T N T zrobić na nich.
Ej, no w sumie. Czekaj, to ja knoka, ej, knok może ich postawię.
A, nie! Idzie do nas szary, chyba. Nie, jednak nie idzie.
Nie, jednak mi się nie chce. <laughs> Leci do nas biały, do nas biały leci. Leci! Na swoje no!
Zabiłem! Ja muszę wziąć ten.
Najlepiej, dobra. Zielony do nas idzie!
Czemu tyle ludzi do nas idzie?
Padł.
Dobra, dawaj. Lecimy na tych, bo ja mam T N T.
Padł. O, jest! Dobra, diament. Dobra, diament jakiś szansę. Dłuższe? A nie miejsce. Cztery diamenty set, dobra. Firebola, firebola.
Ty robisz fireballa?
No. Trzy firebola. Dobra, ja robię sobie secika.
Ja też zrobiłem.
Mam armor, mam armor, mam armor. Dobra, robię dwa staki wełny. Robię, to jest mega dobrze, że jesteśmy mega dobrzy.
Dobra, dawaj na tych, na zielonych. Lecisz ze mną?
Trzy diamenty, ostatni diamencik. Ja bym poleciał na zielony, bo nie mają małego beda.
Ja spadłem jak jakiś deb. Chodź szybko tu, bo ja nie przeżyję dłużej. Co jest? Ty?
No i co? Pan?
Tak, padł, padł. Ty, ja mam powerballe. Dawaj powerballe robimy.
No, wiesz co, ja zaraz zjem refila. Ja mam cztery lifiny.
Mhm, dobra, dawaj, ja mam dwa powerballe, można lecieć na
Ja mam cztery firebole.
green. Dawaj na greena.
Dobra, lecą?
No, lecą chyba chcą nas zabić. Ej, na nasze łóżko leci!
Nienawidzę tego!
Ale gówno.
Nienawidzę tego!
No na piłkę się uważaj.
Nienawidzę tego! Czekaj, daj mi go, daj mi go! I nie!
O, Creepy dostał!
Pomocy! Dobra, zabiłem.
Nie!
Padłeś?
Padłem!
No nie, on mi knoka zawalił, ja też dadłem. Słabo. Dobra widzowie, to było na tyle. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie lajka, suba. No i kolejny odcinek będzie, nie wiem kiedy, ale będzie na pewno. Shortsy jakieś wlecą. Dobra. Nara.